Witam. O ile sam początek operacji Overlord, czyli lądowanie aliantów w Europie, okazał się sporym sukcesem i został przez żołnierzy, dowódców, jak i media przyjęty jako szybki początek końca. Już, już widziano, że już za chwilę będziemy w Paryżu, potem zajmiemy Benelux, a do Niemiec to już wiedzie, wejdziemy spacerkiem. To okazało się, że nie wszystko idzie tak, jak miało iść. Po pierwsze, opór niemiecki po pierwszych dniach wyraźnie stężał. Im głębiej w ląd, tym robiło się coraz trudniej. Nie udało się zająć, można powiedzieć, z marszu żadnego z kluczowych miast rejonów, których można byłoby wykorzystać jako porty, a pogoda na kanale La Manche, zgodnie zresztą ze wcześniejszymi prognozami, okazywała się coraz gorsza, co sprawiało, że dostarczanie szybkie zaopatrzenia i jednostek dla wojsk walczących w Europie stawało się problematyczne. A wojsk tych było coraz więcej, więc i zaopatrzenia potrzebowały więcej. Dwa kluczowe miasta w rejonie, czyli Cherbourg i Caen, broniły się bardzo ciężko i zarówno Amerykanie, jak i Anglicy nie byli w stanie zdobyć w, w pierwszych dniach po rozpoczęciu operacji żadnego z nich. Żołnierze zaczęli nawet sarkać, że poszło tak dobrze, a teraz wszystko się, że tak powiem, wali i ta pieprzona wojna nie wiadomo jak długo jeszcze pójdzie. Do przełomu doszło dzięki przeprowadzonej przez wojska generała Omara Bradleya operacji Cobra, dzięki której udało się rozciąć niemiecką obronę i odzyskać inicjatywę. Hitler zareagował na to w typowy dla siebie sposób, mianowicie kazał kontratakować czym tylko się da, a najlepiej dużą ilością czołgów. Problem w tym, że niemieckie dywizje pancerne, chociaż na papierze były, były imponujące w liczbie, bo w rejonie było ich niespełna dziesięć, to w praktyce po, po tygodniach walk w Normandii, gdzie były dosłownie dziesiątkowane przez alianckie lotnictwo taktyczne, nie przedstawiały już nawet połowy tej siły, z którą wchodziły do bitwy. W efekcie czego przeprowadzona przez Niemców operacja Lüttich, czyli kontruderzenie w Normandii, okazała się spektakularną porażką, która zatrzymała się w dwadzieścia cztery godziny po rozpoczęciu. Krótko mówiąc, okazało się aż nazbyt wyraźnie, kto tu rządzi. Alianckie uderzenia zaczęły przynosić kolej, kolejne skutki. Padło Caen, a parę tygodni później został zdobyty Cherbourg. Sytuacja była właściwie już jasna i Niemcy jedyne co mogli zrobić, to w tym momencie się wycofać. A teren temu nie sprzyjał. Rejon bowiem był pocięty rzeczkami, które nawet jeżeli nie były szczególnie imponujące i na mapie nie wydają się poważnymi przeszkodami terytorialnymi, to w praktyce sytuacja była inna. Wiele tych rzeczek bowiem było, owszem, niezbyt szerokie, ale posiadało bardzo wysokie brzegi, co sprawiało, że przeprawa przez nie jakiegokolwiek pojazdu w warunkach polowych była praktycznie niemożliwa i wymagało to przygotowania przepraw lub zajęcia mostów. A jeżeli most któryś został w okolicy zniszczony przez alianckie lotnictwo, to już dupa zbita.
Zaczynała się bitwa, która miała przejść do historii jako bitwa pod Falaise. Bitwa, która dawała aliantom, a przede, przede wszystkim atakującym w awangardzie wojsk alianckich, jednostkom kanadyjskim i polskim oraz amerykańskim, szansę na zamknięcie w, w kotle i zniszczeniu wszystkich niemieckich jednostek walczących w Normandii. To, że do tego nie doszło do końca, to już inna sprawa. Ale o tym właśnie opowiada ta gra. Falaise tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, wydana w systemie Bitwy drugiej wojny światowej, to druga edycja tej gry. Pierwsza, wydana w pierwszej, w połowie lat dziewięćdziesiątych, była pierwszą historyczną grą wydaną w systemie Bitwy drugiej wojny światowej i pierwszą pudełkową grą wydaną w tym systemie. Ukazała się ona nakładem Klubu Miłośników Gier Strategicznych razem z później wydanym Piotrkowem i była rzeczywiście pierwszym takim tytułem w Polsce. Owszem, zaznaczmy, że mieliśmy jeszcze później różne, różne wydania innych gier, natomiast Falaise od tego czasu nie dostawało nigdy żadnego wznowienia. Fragment walk pod Falaise został ujęty w grze Strategematy wydanej w ramach systemu Wielkiej Bitwy Małych Oddziałów, gdzie dostaliśmy grę poświęconą walkom o wzgórze dwieście sześćdziesiąt dwa. Tu natomiast dostajemy grę poświęconą cał-, całej operacji. Przy czym od samego początku, kiedy została ona zapowiedziana, to było już zaznaczone, że to nie jest taka jeden do jednego nowa edycja tamtej gry, ale właściwie zupełnie nowy tytuł, który z tamtym łączy tylko tematykę. Ona ukazała się jeszcze przed wakacjami, ale niestety wakacje były dla mnie takim powiedzmy okresem dość zajętym i miałem stosunkowo niewiele czasu na kręcenie czegoś nowego, a już zwłaszcza jeszcze no, nowy, zajmowanie się tym, co akurat wyszło, więc postanowiłem, że ona trochę poczeka. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli za to dla mnie specjalnego żalu i rzućmy okiem, co my tu mamy. Dwie kostki w kolorze hmm, brązowym. Przyznam szczerze, że takich kości w tym kolorze jeszcze w mojej kolekcji kostek nie mam, a kolekcję kości posiadam no, dość imponującą. To jest książka zasad. Tu są żetony. Część, jak widać, już wypadła ze sztanc, przede wszystkim żetonów alianckich. Więc tak, rzućmy okiem na żetony najpierw. Mamy tutaj sztancę niemiecką. To jest B trzydzieści pięć i powiedziałbym, że po tej grze, po, po tych grach poprzednich, takich jak na przykład Pacific Fallschirm, czy na przykład Blitzkrieg, gdzie tego pancernego tałatajstwa było niewiele, tak tutaj można powiedzieć wracamy do zabawy z dużą ilością czołgów. Zwróćcie uwagę na współczynniki walki ogniowej, których jest tutaj dużo i są one rzeczywiście imponujące. No, sześć pięć, cztery, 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 pięć, cztery. Krótko mówiąc, będziemy znowu mieli grę, w której będzie sporo strzelania i dużo różnych jednostek pancernych. Myślę, że wielu będzie z tego powodu zadowolonych, bo rzeczywiście <clears throat> to, co jest siłą B trzydzieści pięć, to rzeczywiście spore rozróżnienie pomiędzy typami jednostek i w, tej, w tym systemie bardzo dobrze to czuć. Więc tu mamy niemiaszków, w tym oczywiście sporo S S-manów z dywizjami dziewiątą i dziesiątą pancerną oraz dwunastą. Tu mamy natomiast aliantów. Alianci bardziej ucierpieli podczas transportu Pocztą Polską. Mamy Amerykanów, Kanadyjczyków, Polaków i Brytoli, jak widać. Tym trzeba, będę musiał ich zaraz rozpakować. Tu mamy jeszcze działko jakieś przeciwpancerne. Ciekaw jestem, chyba tego tutaj nie ma, <clears throat> bo no to za mała skala. Natomiast warto zauważyć, że pod bitwa pod Falaise była debiutem kanadyjskich modyfikacji Shermana, bodajże nazywających się Kangaroo, jeżeli dobrze pamiętam, gdzie przerobiono, Kanadyjczycy za, zrobili eksperyment, który polegał na tym, że przerobili Shermana z czołgu na transporter piechoty. To było takie dość osobliwe podejście, ale można powiedzieć pokazywało kierunki, w jakim miały pójść transportery piechoty, czyli właśnie już w formie tak zwanego bojowego wozu piechoty. Więc tu mamy żetony, które sobie będę musiał zaraz wysypać i ułożyć. Tu mamy planszę. Tu mamy, o proszę, coś nowego. Tego jeszcze w grach T I S-u nie było, czyli na osobnych kartach wydrukowane punkty siły jednostek. Coś, co T I S powinien był zrobić moim zdaniem już od dawna, ale fajnie, że wreszcie się za to wziął i to zrobił, bo do tej pory te tabelki były albo drukowane dla poszczególnych scenariuszy, albo drukowane w instrukcji i trzeba było je sobie samemu kserować, albo, na, albo tak jak ja czasem musiałem robić, e, najpierw zeskanować, potem poukładać na planszy, na, na tej, na karcie, a potem dopiero drukować. Tu mamy wszystko elegancko zrobione na dwóch stronach, można sobie wydrukować, e, można zeskanować i wydrukować tak, żeby na przykład na jednej kartce z dwóch stron mieć wszystko. Także krok w dobrą stronę. Żetony pomocnicze standardowo do wycięcia. Tu mamy jeszcze trochę żetonów, które trzeba będzie, potem po-, będę musiał sobie poukładać. Instrukcja systemowa do B trzydzieści pięć. Tu zmian nie ma.
Może tak myślę, to jest już, to, to była czwarta edycja. Może by pomyśleć o piątej edycji, tylko że pytanie, czy że jeżeli by robić kolejną edycję, to trzeba pamiętać, że powinna ona być tak zrobiona, by jednak była w miarę też kompatybilna z poprzednimi grami, więc zbyt wiele zmian y, aż tak y, by nie można wprowadzić, natomiast być może pewne elementy dałoby się y, zmienić. No nie wiem. Ja uważam, że można by. No, wróćmy teraz tu. Tutaj mamy książkę zasad, tak, przepraszam, scenariuszy. I tak, mamy to operację Totalis, Totalize i Falaise. I tak, pierwsze zawsze co sprawdzam, to jest długość scenariusza, więc ten scenariusz trwa trzy, od siódmego do dziesiątego, czyli cztery etapy. Ten od jedenastego do piętnastego, czyli pięć etapów, czyli nie są to scenariusze znowu aż tak długie, ale nie są to też scenariusze bardzo krótkie. Bo w poprzednich grach do B trzydzieści pięć były scenariusze, które na przykład trwały dwa, jeden dzień czy dwa dni. No tutaj mamy już nieco dłuższe, no ale powiedzmy szczerze, to jest bitwa o trochę większej skali. Tu mamy od razu, zauważcie, podział pokazany, która, który sektor planszy jest wykorzystywany w danym scenariuszu. Rozstawienie też dużo czytelniej zrobione niż kiedyś, bo w postaci właśnie grafik. Generalnie pod tym względem T I S też się, też się wyrobił i widać, że te książeczki scenariuszy są czytelniejsze i przyjemniejsze niż w starszych grach. Kolejne dwa scenariusze, czyli łącznie już cztery scenariusze, czyli całkiem nieźle. I <clears throat> no, ten, ten z kolei, zauważcie, że to nie jest tak, że mamy na przykład jeden jakiś szczególnie krótki i pozostałe długie. Tutaj mamy cztery dni, tu mamy pięć dni, tu mamy trzy dni, tu mamy cztery dni znowu, czyli to nie są jakieś takie giganty. Czyli mamy łącznie cztery scenariusze. O, jeżeli, jeżeli ktoś ma ten sam problem co ja, czyli w postaci żetonów, które na przykład się wysypały do pudełka, to tutaj mamy skan wszystkich żetonów, więc można sprawdzić, czy rzeczywiście mamy wszystkie, czy gdzieś coś nam nie zginęło. Tu mamy jeszcze tabelkę terenu dla tej konkretnej gry, więc cztery scenariusze, powiedziałbym, że przyzwoity układ, biorąc pod uwagę, że to jest tylko jedna bitwa, bo oczywiście jeżeli mamy na przykład coś takiego jak Pacyfik czy Blitzkrieg, gdzie mamy dużo różnych bitew z różnych momentów, to wtedy można ładować te scenariusze, ale w przypadku jednej bitwy wiadomo, że będzie to ograniczone, więc wydaje mi się, że cztery scenariusze to jest akurat przyzwoity, przyzwoita liczba na bitwę. Nie miałem tej, sta-, tej starej gry, tej pierwszej Falaise, która została wydana w B trzydzieści pięć, więc nie wiem, jak to tam wyglądało, jak, jak ilość scenariuszy przedstawiała się tam. Natomiast no, podejrzewam, że nie była, nie była większa na pewno. Także to jeżeli chodzi o Książkę zasad, teraz mapkę. Mapka jest standardowo podzielona na dwie połówki. I tak. O, chyba pierwszy raz w B trzydzieści pięć dostajemy wszystkie tabelki na planszy. Tego nie było jeszcze, powiem szczerze, chyba. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, bo nigdy nie roszczę sobie oczywiście praw do bycia wszechwiedzącym, natomiast wydaje mi się, że w B trzydzieści pięć jeszcze tabelek na wszystkich na jednej planszy nie było. Tu jeszcze dodatkowo dostajemy osobną tabelę, oso-, jakiś osobny tor dla jednostek. Tu mamy osobne tory, y, y, etapów dla poszczególnych scenariuszy. No tak, jeżeli wszystko rozgrywa się na jednej planszy, to ma to jednak sporo sensu. Tutaj można jeszcze na planszę rzucić okiem. I druga połówka planszy. Tutaj mamy kolejne, kolejne tory dla scenariuszy i tutaj rozstawienie dla jednostek niemieckich, które wchodzą. Tu akurat z siódmej armii. Tu jeszcze dla innych. No, pod tym względem też fajnie, bo mamy, ma, mamy to wszystko na planszy. Ja osobiście lubię, kiedy wszystko, y, wszystkie tabelki, wszystko jest na planszy, bo e, czyni to po prostu grę wygodniejszą. Nie trzeba szukać czegoś w instrukcji, gdzieś tam na osobnych kartach, aczkolwiek znam też opinie takich, którzy uważają, że to jest gorsze rozwiązanie, bo zmniejsza ilość heksów na planszy. Ale umówmy się, kiedy są takie gry, gdzie na planszy są całe fragmenty pokryte heksami, których właściwie i tak w trakcie bitwy niemal, niemal nigdy się nie wykorzystuje. One są po prostu tylko po to, żeby po prostu zachować geometrię. Więc w takiej sytuacji wykorzystanie takiego sektora właśnie na tabelki i tak dalej uważam za jak najbardziej sensowne rozwiązanie. Więc tak wygląda plansza. Nie będę jej rozkładał oczywiście w tym momencie, bo przed kamerą nie miałbym miejsca, żeby to zrobić i żeby to było widać wszystko. Tu mamy jeszcze tą legendę. Więc tak prezentuje się zawartość tej gry. Jeżeli ktoś miał poprzednią edycję, to może teraz obejrzeć i porównać, czy na przykład potrzebuje kupować nową edycję, czy chce zostać przy starej. No ja nie miałem starej, więc z tym większą przyjemnością zagram w nową. A biorąc pod uwagę czas tych scenariuszy, myślę, że będzie okazja, aby także coś pokazać na kanale. Co prawda ostatnio wpadłem na pomysł, żeby nagrać na W B trzydzieści pięć kilka dłuższych rozgrywek, takich właśnie kilkudniowych w realiach tej gry. Wcześniej tego nie robiłem, bo starałem się raczej trzymać krótszych scenariuszy, ale pomyślałem, że raz na jakiś czas fajnie będzie właśnie nagrać coś dłuższego i staram się to w miarę moich skromnych możliwości robić. Prawdopodobnie z tej gry niedługo także coś zobaczycie na kanale. A biorąc pod uwagę to, co widzieliście tutaj, jeżeli chodzi właśnie o ilość tego sprzętu pancernego, to zapowiada się dość ciekawa gra. Także Ciekaw jestem, co wy o tym myślicie, czy y, warto było tę bitwę wznawiać, czy y, lepiej było wziąć się za coś nowego, aczkolwiek wydaje mi się, że Falaise to jest takie właśnie już maksimum dla B trzydzieści pięć. Wydawanie większych bitew w tym systemie to już jest takie trochę, jakby to powiedzieć, przeładowanie i e, uczynienie gry za długą. Dla mnie takim momentem, że tak powiem, e, przegięcia trochę była Warszawa tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery w B trzydzieści pięć, która była dla mnie już grą trochę za dużą i za długą przede wszystkim. E, tu, e, potem te wcześniejsze gry, na przykład takie jak Tygrysy w śniegu, owszem, były dość długie, ale ze względu na specyfikę planszy i ilość jednostek już tak tego nie było czuć. Natomiast już w Warszawie miałem wrażenie, że ta gra osiągnęła tę, tę, tę granicę maksymalną i może dobrze, że kiedy ukazała się kolejna edycja Warszawy czterdzieści cztery, to ukazała się ona już w systemie W B dziewięćdziesiąt pięć. Zresztą, jak pamiętam, wielu ludzi ją chwaliło jako jedną z fajniejszych gier wydaną w tym systemie. Więc na dzisiaj byłoby to wszystko. Dziękuję za uwagę.